Walc angielski, nasza część druga.
Można.
Wszystkie figury od początku, proszę. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, obroty w prawo, raz, cztery razy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Krok zmienny do przodu cztery razy, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, krok zmienny do tyłu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, krok zmienny, whip do boku, szasę, obrót w prawo, wirówka teraz, proszę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, krok zmienny, dwa, trzy i wersja od początku w drugą stronę, proszę, zacznijmy ją. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, obroty w prawo i tak dalej. I zatrzymujemy.